Jak my mamy nagrywać, to rąbię, no.
Hejka wszystkim. Hejka wszystkim, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Natrix L P S i dzisiaj jest ze mną L P S Adelle. Przepraszamy, <laughs> nagrywam to w ciężkich warunkach, bo jest u mnie remont i <clears throat> yeah.
Siemaneczko. No słychać różne głosy i w ogóle.
Mhm, tak, no. Więc bardzo was za, za to przepraszam, ale mam nadzieję, że filmik wam się i tak spodoba. Dobra, może do rzeczy. <laughs> Dziś, jak już pewnie widzicie po tytule, jest to film, gdzie będę losować e, piosenkę, e, do której będę nagrywać L P S Music Video razem z L P S Adelle. <laughs>
Także to będzie wszystko w tym odcinku, a teraz przejdziemy do laptopa i tam będziemy losować.
Mhm. Tak.
To zaczynamy.
Okej, a więc już jesteśmy przy lapto-, laptopie. Tutaj mnie troszeczkę widać, więc hejka wszystkim. <laughs> Więc tak, tutaj ogólnie mam myszkę i tutaj jest petek. <laughs> Więc tak, ja go tutaj odkładam. <laughs> Tak, i będę teraz losować mm, piosenkę. Trochę się stresuję. Nie powiem, e, nie powiem, że nie. Bo tak w ogóle to ja tutaj mam tipsa, więc no, żeby wam się lepiej oglądało. <laughs> Tak.
Dobra, więc losuj i tu wszystko w um, odbiciu widać, czy masz zamknięte oczka, czy nie, więc...
Mhm. Tak, więc zamykam oczy i... O kurde, <laughs> się stresuję. Składanka.
No to jeszcze raz.
Składanka, no. Solo. <laughs> Pokażę. Wow! Przybliżę bardziej tu. O. Tutaj akurat się trafiło od, od Oblivion L P S. Um, akurat mi się, y, nam się trafił music video i, jak, i piosenka, którą my bardzo lubimy oglądać, słuchać właśnie w wykonaniu Oblivion L P S, więc no. Y, to co? My się chyba zabieramy do roboty. Mm. Trochę się stresuję, <laughs> bo nie wiem, jak tam to wyjdzie. Nie mam jeszcze pomysłu. Pewnie teraz będziemy z Adelle się zastanawiać, jak to wszystko e, ułożyć. Przepraszam Was za te em, czaski. Pewnie to słychać. Nie gadam, y, tylko zabieram się do y, roboty. Taram. No, y, music vi-, video będzie zarówno na, y, w tym filmie, jak i na, y, w osobnym filmie na moim kanale, więc y, tak tylko jeszcze informacja. A więc my się teraz zabieramy do pracy. Y, my teraz się musimy chwilę zastanowić, y, jak to będzie wyglądało, y, i nagrywamy. Tutaj Wam później wkleimy już gotowy music video.
Es solo, solo body. Es solo, my body. Es solo, solo body.
I never meant to Leave you hurting. I never meant to do the worst thing, not to you. Cause every time I read your message, I wish I wasn't one of your exes. Now I'm the fool. Since you've been gone, been dancing on my own. This boy's up in my zone, but they can't turn me on. Cause baby, you're the only one I'm coming for. I can't take no more, no more, no more. I wanna f, but I'm broken hearted. Cry, cry, cry. But I like to party. Touch, touch, touch. But I got nobody here on my own. I wanna f, but I'm broken hearted. Cry, cry, cry. Since the day we parted. Touch, touch, touch. But I got nobody, so I do it so.
Solo, solo, body, solo, body, solo, solo, body,
I do it so.
solo.